Jesteśmy po Chef's Table, konkurencja już za nami. Zmęczeni, ale szczęśliwi, bo mamy srebrny medal na Olimpiadzie Kulinarnej w Stuttgarcie. Jesteśmy również po odprawie z sędziami, którzy powiedzieli nam, gdzie musimy poprawić swoje błędy, co musimy zrobić lepiej, żeby wejść na wyższy poziom. Jutro restauracja, do której przygotowywaliśmy się ponad rok w Instytucie Kulinarnym Transgourmet, więc trzymajcie mocno kciuki.
Dla kadry narodowej przede wszystkim oznacza to wielki sukces. Sama obecność tutaj to jest spełnienie marzeń. Na co dzień trenujemy w Instytucie Kulinarnym Transgourmet, gdzie komponujemy menu i takim, można powiedzieć, wisienką na torcie jest zaprezentowanie go przez międzynarodowym jury.
Kolejny rok za nami ciężkich treningów i dla mnie to oznacza pójście w przód, ciągły progres i naukę nowych rzeczy. Bardzo cieszy nas zdobycie dwóch srebrnych medali. Jesteśmy z siebie mega dumni i zadowoleni.